Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o uprawie tej pięknej rośliny. Już pewnie każdy wie, jak ta roślinka się nazywa. Jest to aster nowozelandzki, potocznie nazywany Marcinkiem, Michałkiem, zależy od regionu Polski. Ta akurat odmiana o fioletowych kwiatach ładnie nam tutaj obrosła studnię. Tutaj już będzie zaczynać kwitnąć o różowych kwiatach i tutaj w oddali też. Odmiana o fioletowych kwiatach, ta dorasta tak około do 80 cm. Są karłowe, które mają 30 cm i są też bardzo wysokie tam w oddali przy tujach. Pokażemy ich w następnym odcinku i będą bardziej kwitły. Dorastają nawet do 170 cm wysokości. Nie są wymagające co do gleby, rosną na każdej glebie, ale tutaj na tej żyznej, no to można zobaczyć, jak się ślicznie rozrosły, tworząc taki cały parawan wokół studni, który pokryje się cały fioletowymi, pięknymi kwiatami, które niedługo pokażemy. Dorasta roślina, tak jak mówiłem, do takich rozmiarów. Nie nawozimy jej, no bo gdybyśmy ją nawozili, to byśmy sobie z nią rady nie dali. Rozrasta się bardzo szybko, co jest jej atutem, ale również minusem. Tutaj te całe nasadzenie było posadzone wiosną i widać, jak się to rozrosło, jak jest duże. Było to posadzone 7 sadzonek i pokryło to ładnie całą barierkę nam studni. Bardzo ściąga dużo to owadów. Jest to piękna roślinka. Będzie kwitło to teraz do samych pierwszych mrozów. Taka roślinka jesienna. Występuje w kolorach białych, różowych, fioletowych, różnego rodzaju niebieskich. Jest to bardzo ładna roślina. No i powinno się dzielić tak co 3 lata. Ja dzielę co roku, dlatego że ona rozrasta się bardzo szybko na tej ziemi tutaj, która jest pierwszej klasy. Jeżeli moje filmiki się Państwu podobają, zachęcam do subskrypcji kanału i do łapek w górę. Zapraszam serdecznie do oglądania następnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie.